Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rjoju, a dzisiaj mamy konkurs w Sapporo. Jest to skocznia K sto dwadzieścia, H S sto trzydzieści cztery. Rekord skoczni aktualnie leży, jak dobrze pamiętam, to do Kamila Stocha sto czterdzieści osiem i pół metra. Wylądowany naprawdę był przepiękny skok, a więc trzeba teraz przejść do zawodów. Rozpoczynamy zawody. Pierwszym będzie Szymon Witt. Jest to oczywiście Riker, szef Rebeliona. Jak on się zaprezentuje? Warunki sprzyjające, lekko pod narty, lekko w bok. Szymon Witt przeskakuje na skocznie H S, osiągnięty ponad nawet o metr. Punkt yy, miał odjęte punkty za wiatr, to jest pięć i cztery odjęte było. A mamy tak około półtora metra, tak półtora metra na sekundę pod narty, ale też boczny jest, więc tak uśredniony jest tak pół na pół. A teraz Dimitri Piskozub, to jest szef Haasa. Jak on się prezentuje, dobry skok, ale lądowanie troszeczkę słabsze, ale jest liderem. Mniej odjętych punktów, punkt i cztery dziesiąte. A my teraz mamy Tomka, jest to szef Renault w Formule E. Zobaczmy, jak on sobie poradzi. Tomek agresywnie trochę na tym progu, ale trzeba odlecieć. On nie odlatuje, miał najlepsze warunki z nich wszystkich, najkrócej jeszcze, ale noty miał za to lepsze, więc jest na trzecim miejscu. Krzysztof Helwin, jest to oczywiście szef Manor. Manor Racing i D S Penske w Formule E. Zobaczmy, jak Helwin sobie poradzi wysoko na progu, w wybiciu i daleko i mało odjęty, tylko punkt i trzy dziesiąte, więc jest liderem. Bardziej bok mówiał wiatr. A teraz mamy lider klasyfikacji generalnej, Ready. Jest to oczywiście były szef, były szef to jest i najlepiej sobie radzi, chociaż w tym konkursie najsłabiej, sto dwadzieścia cztery i pół metra. To jest dwadzieścia punktów straty. A teraz Klaudiusz Kawalec, szef Hyundai'a, Hyundai Motorsport. Zobaczmy, jak zaprezentuje się. Oj, on podobnie do Rediego, już w tym ten sam błąd, ten sam błąd i jeszcze więcej odjęte od Rediego. Ale będzie nad nim, bo wygrywa na metry. A noty mieli bardzo podobne. A teraz Tymon Stefańczak, jest to oczywiście szef McLaren Honda. Jak sobie poradzi szef McLarena. Leci naprawdę dobrze, lądowanie niezbyt ładne, sto trzydzieści pięć metrów, cztery i siedem odjęte. Jest to naprawdę dobra próba. Dominik Jabłoński jest to chyba wicelider, jak dobrze pamiętam. Numery nie mają przypisanych tak jak powinny, niestety, ale tutaj ładnie w locie, ładnie leci. Daleko, to jest sto trzydzieści dziewięć metrów. Pewne prowadzenie, chociaż, chociaż tylko dwa i trzy dziesiąte, a trzy i pół metra dalej niby. Więcej odjętych. Helmi miał tylko odjęte punkt i trzy, tamten miał prawie sześć. Petrycki teraz przed nami, szef Toyoty. Zobaczmy, jak sobie poradzi. On też bardzo ładnie leci. Niezbyt agresywnie w locie, pięć i trzy odjęte. I drugie miejsce, słabsze noty. Więc ex aequo, ex aequo z Helwinem. Widać Ślązacy na yy, ex aequo.
<laughs> Tak sobie doradzili. A teraz Garbowski. Jest to oczywiście Kalex, szef, szef Astona Martina. Jak on sobie poradzi? Jest daleko, jest sto trzydzieści pięć metrów, sześć i jedna dziesiąta odjęte, to chyba największa. Mm, naj-, najwięcej odjęte, to jest największa różnica pomiędzy Helbinem a nim. A teraz Bartłomiej Długoszewski, jak sobie poradzi? Jego forma wyższa niż w pierwszych trzech konkursach, potem Badminton trochę lepszy, a teraz czwarte miejsce. Jest naprawdę dobrze, chociaż to są małe straty. Można powiedzieć, tutaj pomiędzy Tomkiem a Jabłońskim jest osiem punktów. A teraz Jan Wyspoiński, jest to szef Mercedesa, Giro. No i troszeczkę tak leciutko spóźniony, ale to może być zarazem dobre, ale daleko, daleko, daleko jest sto trzydzieści siedem metrów, ale więcej odjęte. Więc czwarte miejsce. Więcej odjęte. Więc Helbinem też przegrywa. Szymon Drab, czyli teraz Mahindra Mercedes. A Mercedes Mahindra. Tego też nie pamiętam. A powinien. I daleko Drabu, daleko pięć i siedem. To był naprawdę dobry skok, ale pięć i siedem odjęte, więc Jabłoński dalej liderem. Wydaje mi się, że też miał gorsze lądowanie. A teraz Kłosowski. Jest to oczywiście szef Porsche F E. Jest to Asaf. Asaf leci daleko, daleko, sto czterdzieści metrów jak nic. sto czterdzieści jeden metrów. Pewne prowadzenie, pięć i siedem punktu odjęte. To był naprawdę przepiękny skok, cztery punkty przewagi. Jest to dużo w aktualnych zawodach. Sapporo równo. A teraz Szlachciński, aktualny szef Red Bulla. On agresywnie na progu. Tym wybiciem i króciutko, sto trzydzieści sześć metrów. To jest króciutko, powiedziałem. Przepraszam, to jest błąd, to jest daleko i tak, ale jednak dużo odjęte, dziewiąte miejsce. Michałek. Zobaczmy, jak sobie poradzi szef Audi. A ciekawe, że akurat Audi, pomimo że swój brand ma taki czarno-czerwony, to w F jeden się... Ojej, oj, Michałek się, się przewraca, jest ostatni, ale tylko dwa punkty traci do Rediego. Redi dzisiaj naprawdę ciężko będzie mieć o prowadzenie. A teraz Andrzej Zygmunt. A wracając właśnie do Audi, to że wystawili się właśnie takim niebiesko-białym malowaniu. Więc to powoduje to nam, że mamy zbyt dużo malowań niebiesko-białych. A teraz daleko i też przewrotką niestety Andrzej Zygmunt, szef Koenigsegga na ostatnim miejscu. Nie, przepraszam, na przedostatnim. O punkt go wyprzedza. A teraz Piotr Siniuk. Jest to oczywiście Major, szef Andretti Motorsport. Jak sobie poradzi? Andretti, oj, tak leciutko się położył na narty, to nie skocznia do lotów, ale to i tak daje daleko, daleko sto trzydzieści dziewięć i pół metra, jest prowadzenie, przepraszam, jakie prowadzenie, drugie miejsce. To jest wicelider, dwie dziesiąte. A teraz Tatas przed nami, szef Nissana, Formuła E. Oczywiście.
Jak sobie poradzi? Oj, tak ładnie na tym progu i daleko, ale on też się przewraca, sześć i dwa odjęte i będzie ostatni, niestety nam zbyt dużo odjęte. I jeszcze to był taki upadek bez w ogóle próby lądowania. A ostatni będzie Patryk Stanik. Jest to dzisiaj szef Williamsa. Tam też jako Matuziak. Jak sobie poradzi. I daje sobie radę. Piękny telemark, pięć i dziewięć odjęte, ale to jest siódme miejsce. Takie właśnie mam różne zawody. A więc przypomnijmy pierwszą trójkę. Kłosowski, Siniuk, Jabłoński. To były fenomenalne skoki. Czwarty jest Drabu, który też oddał fenomenalny skok. Piąty jest Helbin z Petryckim, ex aequo. Helbin, pomimo że skoczył dwa i pół metra krócej, to jednak dał sobie radę w najsłabszych warunkach. Dzięki temu miał najlepszą rekompensatę, chociaż i tak odjęta. A teraz zaczynamy drugą serię. A więc zaczyna nam ją Tatas. Jak mówiłem, szef Nissana już wcześniej go przedstawiłem tak właściwie, więc to tylko oddać skok. A Tatas leci na pewno lepiej niż w pierwszej serii. pięć i trzy odjęte, sto trzydzieści sześć i pół metra, dziewiętnaście i pół, dziewiętnaście, dziewiętnaście. To jego noty. Michałek. Jest to, no, może pan Audi. No, na chwilę temu był już przed nami na ekranie. No. Jednak nie trzeba go tak aż tak bardzo przedstawiać. Ja Michałek leci daleko, sto trzydzieści osiem i pół metra, pięć i cztery odjęte. dziesięć punktów przewagi. Ale tam było osiem pomiędzy nimi, więc też tak. Andrzej Zygmunt, Tobar. Szef Koenigsegga, no niestety najsłabszy z braci Helmi. <laughs> Przytrzymany, przytrzymany. Oczywiście brat. I u, on miał bardzo słabe warunki, on miał jeden i sześć, to jest Helmi miał bardzo podobne, bo trzydzieści gorsze miał jeszcze. Andrzej Zygmunt na prowadzeniu o pięć punktów, on może walczyć z Redim, bo do Rediego traci punkt. Jak dobrze pamiętam, chyba równo punkt nawet, więc Redi musiałby skoczyć bardzo podobnie. A Redi skacze, ale on ma dużo... O, rekompensata go zabiła. sześć i siedem punktów. sześć i siedem punktów odjęte. Ale jeszcze słabe noty, no niestety. Za Michałkiem. No więc można powiedzieć, że bracia są obok siebie. A teraz Kawalec. Jak sobie poradzi? Leci dobrze, jest dobrze, lądowane wcześnie, żeby były lepsze noty i prawie mu to wyszło, bo miał pięć i siedem odjęte, więc Andrzej Zygmunt się przebija. Ale chyba to już się skończy nam, zależy też od innych zawodników, czy zrobią jakiś błąd w locie, albo zrobią, zrobią przecież sobie wywrotkę. A Tomek nie ma takiego zamiaru, nawet dwie dwudziestki dostał. Lądowanie przepiękne i prawie dwanaście punktów przewagi.
Od razu za nim jest Garbowski. Są dobre warunki, trzeba z nich korzystać. A Garbowski tak leci, jakby miał mocny wiatr pod narty, a tak nie jest, bo on ma najmniejszą rekompensatę. On miał bardziej w bok. Ledwo co tam mu powiało. A więc drugie miejsce jest to najsłabszy skok w tej serii. A teraz Szymon Witt, Riker, który rozpoczynał nam tą serię. Jak sobie poradzi oto ten zawodnik. A Riker leci naprawdę dobrze. cztery dziewięć odjęte i jest lider. O cztery i pół punktu. A już przy nim Stefańczak. Jest to oczywiście szef McLaren Hondy, znany też jako Cupmeister naszej społeczności. I leci! Naprawdę było dobrze. On miał nawet dodane punkty za wiatr. On mógł być liderem z tym skokiem, ale niestety się nam przewrócił. Mamy ponownie następnego zawodnika, który się przewrócił. Jest to już czwarty zawodnik w tym konkursie. A przed nami Mikołaj Szlachciński. Jest to szef Red Bulla. Jak widać po całym kombinezonie, nartach i w ogóle całym ubiorze, no tak, tak dałoby się powiedzieć. No, leci sobie na spokojnie. pięć i jedna dziesiąta odjęte, słabsze noty niestety, ale drugie miejsce, no. Jednak Szymon Witt lepszy okazał się. A już wykraczamy do top dziesięć. Dimitri Piskozow otwiera nam top dziesięć. Jak sobie poradzi ten zawodnik? Leci dobrze, leci wysoko. Chociaż lądowanie takie niepewne aż tak. I właśnie przez to lądowanie traci dwa i pół punktu. A więc Witt dalej liderem. A teraz Długoszewski. Jest to dziewiąta pozycja jego. To naprawdę jest... Może to być jego najlepszy wynik w tym sezonie. A więc trzeba patrzeć na niego. Leci daleko, jest daleko i będzie drugie miejsce, dziesiąty. I tak to jest jego najwyższa pozycja, jak dobrze mi się wydaje. dwadzieścia sześć punktów, raczej nie mam więcej no, w pojedynczym konkursie. A teraz Wysmoliński. Nie ma. Rywale sezonu dwa tysiące dwudziestego piątego. A teraz walczą o to, żeby być blisko siebie. Ponownie. Leci daleko Giro, piękny skok, sto czterdzieści metrów, pięć i dwa odjęte. To, to jest za próba, pięć punktów przewagi. To jest próba, nawet bym powiedział, na zwycięstwo w tym konkursie. Nie wiem, co Kłosowski by musiał zrobić teraz. No, co zrobić? Jakby, no, dziesięć punktów miał prawie przewagi nad Giro, ale jednak to była naprawdę dobra próba. A teraz Patryk Stanik, jest to walka o siódmą pozycję, ale Stanik niestety nam się przewraca, trzynasta pozycja jego następny zawodnik, więc kończy ten konkurs na przedostatnim. A teraz będziemy mieli naszych Ślązaków, którzy byli ex aequo. Piąte miejsce Krzysztof Helbig, on zaczyna. Jak sobie poradzi szef Manora w tych warunkach? Chwilę temu Stanik się przewróci, a on radzi sobie fenomenalnie. Tylko dwa punkty odjęte. Ponownie został puszczony w słabych warunkach. Ale mu te warunki odpowiadają. Drugie miejsce można to przyjąć Jak najbardziej, bo jednak Giro oddał skok na sto czterdzieści metrów. Więc naprawdę piękna próba. A teraz Petrycki, szef Toyoty. Jak sobie poradzi Mike z Polski. Mike z Polski radzi sobie naprawdę dobrze, ale to będzie trzecie miejsce. Dlaczego? Więcej odjętych. cztery i dziewięć. Szymon Drab, czwarte miejsce, więc już powoli pod podium się szykujemy. Szymon Drab, naprawdę dobry skok w pierwszej serii. Teraz trzeba tylko oddać dobry w drugiej, a jest naprawdę dobrze. Jest dobrze, ląduje to pięć i trzy odjęte, ale drugie miejsce to jest Noty. Noty ponownie, osiemnaście i pół miał od każdego z sędziów, który był wliczony. I przez to właśnie przegrywa. Punkt i jedna dziesiąta. A teraz Jabłoński, walka o podium. Czy Giro dzisiaj pierwszy raz stanie na podium? Czy mu to zabierze Jabłoński? Oto właśnie te pytanie. Jak sobie poradzi aktualny szef B M W? Szef B M W niestety spada, ale on miał warunki zero zero. A więc Giro na podium. Więc jest drugi Jabłoński. A więc teraz Piotr Siniuk nam pozostał. I Oliwier Kłosowski. Zobaczmy, szef Andretti czy szef Mercedesa. Emocje sięgają zenitu. Leci dobrze Siniuk, leci dobrze, on też ma zero zero. Warunki tam się psują i trzy punkty przewagi. Pomimo, że oddał krótszy skok w tej drugiej serii. Trzy punkty przewagi, a właściwie to prawie, bo dwa i dziewięć, a teraz został nam Oliwier Kłosowski, szef Porsche, który walczy właśnie aktualnie z Giro w klasyfikacji generalnej. On, on był bardzo blisko jego, tam o punkt chyba się ścierali, a Kłosowski leci na to, żeby być drugim. Przegrywa o trzy dziesiąte. Przegrywa z Siniukiem, więc Piotr Siniuk wygrywa nam zawody. Drugi jest Oliwier Kłosowski. Trzeci jest Jan Wysmoliński. Tutaj naprawdę blisko byli ci zawodnicy. Czwarty Jabłoński chyba będzie fotel lidera po tym konkursie, jak dobrze mi się wydaje. Zaraz punkty zostaną obliczone, ja wam to przedstawię. Piąte miejsce Szymon Drab. No niestety Drabu no stracił. Miał mało dodanych, nie, że miał dużo odjętych, proszę, dużo odjętych, bo każdy miał odjęte oprócz czołówki właśnie, czołówka taka koło zero zero już w warunkach. Potem mamy Helwina, też miał słabsze warunki, ale nie aż tak słabe jak Siniuk i Kłosowski. Ale jednak Giro z, z ósmego miejsca się przebił na trzecie. To była fenomenalna próba. Potem jest Petrycki, niestety Petrycki przegrał w tej batalii pomiędzy właśnie tymi ex aequo zawodnikami. Dzisiaj właśnie nie mamy ex aequo. To jest właśnie też fajne w tym konkursie. Ósmy Szymon Witt. No tutaj też ładnie się przebił do top dziesięć. Długoszewski, dziewiąta pozycja. Jest to jego najwyższa pozycja w sezonie. Dziesiąty Piskozor ostatecznie utrzymał tą pozycję. Brawo dla niego. Jedenasty Szachciński, no. Oczekiwano więcej, ale i tak może brać to z pokorą. Dwunasty Tomek. Tomek po tym pierwszym skoku słabszym, sto trzydzieści trzy i pół metra. I tak bym to brał w ciemno na jego miejscu, tą dwunastą pozycję. Jednak troszeczkę zawodników się przewróciło. Potem mamy Garchowskiego, który zaliczył no to jest spadek chyba, jak dobrze pamiętam, ale też dużo zawodników się przewróciło. Stanik się przewrócił, więc no ale mógł zyskać pozycję, ale no jednak.
Gdyby się nikt nie przewrócił, no to by był w tak zwanej dupie. Potem mamy Andrzeja Zygmunta. Andrzej Zygmunt, pomimo że się przewrócił, i tak był przede mną. <laughs> Był przede mną. Pomimo że ja wylądowałem oba skoki. Potem mamy Michałka. Tutaj też właśnie wkraczamy od, właśnie od Zygmunta w tą strefę, w której każdy zaliczył upadek oprócz mnie. <laughs> Potem jest Jaworek. Niestety Reddy nie popisał się jako lider klasyfikacji generalnej. Pierwszy... A przepraszam, Reddy, Reddy <laughs> też się nie przewrócił. Reddy wylądował swój skok, ale to był gorszy skok od mojego. Potem mamy Stefańczaka. Stefańczak osiemnasty. No, ten skok powinien być wylądowany, bym powiedział. Dosłownie, powinien być wylądowany. Potem jest Stanik, więc widzieliśmy, co się z nim stało. A na samym końcu Tatas. Jeden skok wylądowany, drugi niewylądowany. Oba równe. A więc przejdźmy do klasyfikacji generalnej. W klasyfikacji generalnej pierwsze miejsce zajmuje aktualnie Reddy. Dalej zajmuje trzysta punktów. Na jego koncie drugi jest Jabłoński. dwieście siedemdziesiąt sześć punktów, dwadzieścia cztery punkty straty. Trzeci jest Dimitri Piskozub. Jest to jedyny zawodnik w top pięć, który nie wygrał konkursu. On skacze bardzo równo, dzięki czemu jest właśnie na trzecim miejscu. dwieście dwadzieścia pięć punktów, traci pięćdziesiąt pięć. Potem jest Szymon Witt, dwieście cztery punkty. Piąty Piotr Siniuk, dwieście jeden. To jest właśnie, właśnie awans. To jest zwycięzca dzisiejszego konkursu. A on blisko ma tutaj, bo trzy punkty traci do Rickera. A za to szósty jest Krzysztof Helmin. To jest też zawodnik, który nie wygrał konkursu, a traci tylko punkt do Siniuka. Potem siódmy jest Drawu. Jest to zawodnik, który nie był ani razu na podium. On po prostu skacze bardzo równo jest. Był raz czwarty, jeszcze raz czwarty był i raz piąty. Dzisiaj piąty był. Dlatego jest na siódmym miejscu. Ósmy jest Michałek, sto osiemdziesiąt sześć punktów. Dziewiąty Tomek, sto sześćdziesiąt dwa punkty. Dziesiąte miejsce Kłosowski, sto pięćdziesiąt siedem. I tutaj też się on nie przebił, bo to, to top dziesięć. Jedenasty Stanik, sto pięćdziesiąt cztery punkty. Dwunasty Garbowski, sto czterdzieści dwa punkty. A teraz Petrycki jest ex aequo, co ciekawe, ale z Giro, sto trzydzieści sześć punktów. Obaj mają. Piętnaste miejsce Andrzej Zygmunt, sto trzydzieści jeden. Trzynaste miejsce, no tutaj duży spadek szefa Hyundai'a. Tyle powiem, sto dwadzieścia osiem punktów. Siedemnaste miejsce Stefańczak, sto czternaście. Osiemnasty Tatas, sto dziesięć punktów. Dziewiętnasty Szachciński. No tutaj już zawodnicy, którzy nie mają stu punktów po pierwszych pięciu konkursach. Bo on ma dziewięćdziesiąt jeden, a Długoszewski osiemdziesiąt sześć. I on właśnie zamyka serię, pomimo że dzisiaj najlepszy konkurs zaliczył swoim w tym sezonie. A wam dziękuję za oglądanie. Jak doskonale, doskonale wiecie, nazywam się Rjoju, aktualny szef Hyundai. Chociaż to chyba się zmieni niebawem.